Oj, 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 oj. Dzień dobry. Majówka nie rozpieszcza. Pogoda taka sobie. Aczkolwiek dzisiaj tutaj jest w miarę przejrzyście. Co prawda wiatr dość duży, ale myślę, że jak się zakopiemy gdzieś w głuszy między drzewami, nie będzie tak źle. Coś tam dzisiaj nagramy. Jak znajdziemy jakieś fajne miejsce, żeby się rozłożyć. No to chodźmy. Wieje straszliwie, ale daliśmy radę nawet. Zrobiliśmy sobie tutaj małe nagrania. Na górę idziemy. Udało nam się <laughs> kawałek słońca. Oczywiście zaczęło padać, ale na szczęście szybko przeszło. Dobra. To idziemy zmienić setup i śmigamy dalej. Chodzę z tym Wisportem już bardzo długo. Naprawdę ciężko znaleźć jakieś wady. Czego można oczekiwać od plecaka, no żeby działał. No i ten działa. A moja historia z plecakami jest dość złożona. Wcześniej miałem Brandita jakiegoś, nie pamiętam już teraz modelu, ale po jednej chyba 10-dniowej wyprawie się po prostu rozleciał. No i poszedł do zwrotu. Potem wziąłem tego Wisporta i odkąd go mam, to po prostu działa. I postanowiłem nagrać o nim materiał jako takie krótkie podsumowanie roku użytkowania, może nie jakaś wielka recenzja, z tego względu, że nie jest idealny, ale to nie jest kwestia tego, że coś jest z nim nie tak, albo ktoś go źle przemyślał, albo zaprojektował. Po prostu nie sprawdza się idealnie w moich zastosowaniach wszystkich. W większości się oczywiście sprawdza. Natomiast teraz nagrywając mam trochę sprzętu, który jest mi potrzebny i potrzebowałem czegoś, co będzie można jakoś w miarę łatwo przenosić.
W bezpieczny sposób. No tam ten Wisport jest, ma taką strukturę workowatą trochę, natomiast ma to swoje plusy i minusy. Plusy są takie, że jest bardziej pakowny, a minusy są właśnie takie, że całe to zaplanowanie wnętrza jest jakby po stronie użytkownika. Myślałem wcześniej o jakichś takich insertach typu inserty foto są takie. Teoretycznie ten Wisport można otworzyć z boku, jednak tylko nie kawałek, ale trzeba by go otworzyć w całości. To raz, a dwa, że taki insert będzie zajmował tam bardzo dużo miejsca i w zasadzie poza gratami foto niewiele się zmieści, więc pomyślałem, że może dać szansę jakiemuś plecakowi fotograficznemu i tak narodził się pomysł na Lowepro ProTactic 450 coś tam, coś tam 2. W zasadzie jak coś ma w nazwie Pro i Tactic, to musi być dobre, tak? Ale przekonały mnie generalnie głównie fakt, że jest duży i głęboki oraz to, że mamy system MOLLE na zewnątrz. Oczywiście nie jest to taki stuprocentowo system MOLLE jak w Wisporcie na przykład. Natomiast jest to taka troszkę stuningowana wersja. Ma co drugi trok jest troszkę szerszy, także można te Lowe robi takie różne sakwy z takim trochę szerszym paskiem, więc on tam wchodzi. Natomiast normalne mole sakwy wchodzą tam tak samo bez problemu. A na tym, żeby troszkę rozbudować nasz zestaw i oddzielić rzeczy bushcraftowe od niebushcraftowych, czyli foto, wzięliśmy na testy Foxtrot MK2 od Helikona bez szelek, jako typowy pas biodrowy. Zobaczymy, czy będzie przeszkadzać w komplecie z plecakiem. To jest dość ciekawe. Mamy tutaj Dość dużo możliwości. Mamy kieszeń, mamy kieszeń, mamy kieszeń, mamy mole po obu stronach, mamy tutaj gumkę, mamy tutaj paski, w środku mamy kolejną kieszeń na zamek z siatki, w środku jeszcze jedną kieszeń na zamek z siatki i tył z rzepa można coś przyczepić. Tu na razie wrzuciliśmy nasz z grubsza zestaw podręczny bushcraftowy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tropiemy dalej. Szukamy miejscówki na zatrzymanie się gdzieś. Będziemy coś pieścić może. Tylko żeby trochę bardziej płasko było, bo na razie to dramat trochę, bo wszędzie pod górę. Dobra, no to idziemy dalej.
Dziś mamy penne à la bolognese. Zobaczymy, co to będzie z tego penne. Udało nam się znowu zagotować z tego samego kartusza jedzenie. Więc jeszcze trochę zostało. Więc wychodzi na to, że będziemy tego używać szósty raz następnym razem. Tak. Zaraz się to zrobi, tam 9 minut trzeba poczekać, więc jak się to zrobi, to zjemy i idziemy dalej. Przygoda oczywiście udana. Testujemy ten setup z tą torbą biodrową od Helikona. Na razie jest ok. Jeszcze nie wiem, co o tym myślę, ale przygoda jak zawsze udana. Zjedliśmy coś, poszwędaliśmy się, było fajnie. Las się zaczyna robić zielony, czyli jest dobrze. No oczywiście, jak to zawsze, gdy kończymy przygodę, wychodzi słońce i wcale się nie chce wracać. No ale czas już na nas. Także do zobaczenia. Cześć.